Dzięki, Matt, za otwierające oświadczenie, ale jak napisał autor Przysłów osiemnaście siedemnaście, ten, kto prezentuje swoją sprawę jako pierwszy, wydaje się mieć rację, aż przychodzi następny.
Thank you, Matt, for that opening statement. But as the writer of Proverbs eighteen seventeen says, he who presents his case first seems right until another comes along. Session thirteen, Chapter six of the Ecumenical Council of Trent in fifteen fifty-one pronounced, quote, "This Holy Synod does now declare it anew, that by the consecration of the bread and of the wine, a conversion is made of the whole substance of the bread into the substance of the body of Christ our Lord, and of the whole substance of the wine into the substance of his blood, which conversion is, by the Holy Catholic Church, suitably and properly called transubstantiation."
Sesja trzynasta, rozdział szósty Soboru Powszechnego Trydenckiego ogłosił w tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym, cytat, ten święty synod ogłasza teraz na nowo, że przez konsekrację chleba i wina ma miejsce przemiana całej substancji chleba w substancję ciała Chrystusa naszego Pana i całej substancji wina w substancję Jego krwi. Tą przemianę święty Kościół katolicki należycie i poprawnie nazwał transsubstancjacją.
End quote.
Koniec cytatu. To, co Matt musi zrobić w tej debacie, to zademonstrować z samego Pisma, że w czasie rzymskokatolickiej mszy chleb komunii i wino zostaje przemienione w dosłowne, fizyczne ciało i krew Chrystusa i już dłużej nie jest dosłownym chlebem i winem, utrzymując ich wygląd, smak, dotyk i zapach chleba i wina, co jest wyraźnie stwierdzone w Kompendium Katechizmu Katolickiego Kościoła z dwa tysiące piątego roku.
What Matt will have to do in this debate is demonstrate from Scripture alone that during the Roman Catholic Mass, the communion bread and wine transforms into the literal physical body and blood of Christ and is no longer literal bread and wine, while maintaining the appearance, taste, touch, and smell of bread and wine, which is explicitly stated in the two thousand five Compendium of the Catechism of the Catholic Church, meaning he's going to have to show specific conversion type language in the scriptural text themselves to prove transubstantiation is supported biblically.
Co znaczy, że on musi wykazać konkretnie typ języku przemiany w samych biblijnych tekstach, by udowodnić, że transsubstancjacja jest wspierana biblijnie.
To clarify, we are not merely debating the quote-unquote real presence of Jesus in the Eucharist, since transubstantiation involves literal physical conversion, because even some Protestant traditions, such as Anglicans and Lutherans, and even some Baptists believe in the real presence of Jesus in the communion meal, yet they reject transubstantiation.
Rozjaśniając, rozjaśniając, my nie debatujemy tu jedynie prawdziwej obecności Jezusa w Eucharystii. Skoro transsubstancjacja wlicza w sobie dosłowną fizyczną przemianę, ponieważ nawet protestanckie tradycje, takie jak Anglikanie czy Luteranie, a nawet pewni baptyści, wierzą w prawdziwą obecność Jezusa w posiłku wieczerzy, a mimo to odrzucają transsubstancjację. Nie debatujemy także to, czy wcześni ojcowie Kościoła i inni w czasie Kościoła w to wierzyli czy nie, skoro nie są nieomylni w ich pismach i nie byli powszechni w ich interpretacji pisma odnośnie celu komunii.
We are also not debating on whether or not early church fathers and others in the church age believed in it, since they were not infallible in their writings, and they were not universal in their interpretation of Scripture regarding the purpose of communion, including doctors of the Roman Catholic Church, both East and West, such as Athanasius of Alexandria and Augustine of Hippo, as well as others like Eusebius of Caesarea, Origen and Clement of Alexandria, and Tertullian, who viewed the communion bread and wine as mere symbols or figures of Christ's atonement when his body was broken and his blood was shed for the forgiveness of our sins.
Wliczając do doktorów Rzymskokatolickiego Kościoła, zarówno Wschód, jak i Zachód, tacy jak Atanazy Aleksandryjski i Augustyn z Hippony, a także inni tacy jak Euzebiusz Cezarei, Orygenes i Klement Aleksandryjski i Tertulian, którzy widzieli chleb i wino jako ledwie symbole lub postacie odkupienia Chrystusa, gdy Jego ciało zostało rozłamane, a Jego krew przelana za przebaczenie naszych grzechów.
In fact, most, if not all, early church fathers did not believe in transubstantiation in the specific way the Council of Trent defined it, like Pope Gelasius the First, who believed the bread and wine remained bread and wine, but early church fathers are not included in the parameters of our debate anyways.
W rzeczy samej większość, jeżeli nie wszyscy, wcześni ojcowie Kościoła nie wierzyli w transsubstancjację w konkretny sposób, w jaki zdefiniował ją Sobór Trydencki. Jak papież Gelezjusz pierwszy, który wierzył, że chleb i wino pozostaje chlebem i winem, ale wcześni ojcowie Kościoła tak czy inaczej nie są wliczeni w parametry naszej debaty. W czasie ostatniej wieczerzy w Łukasza dwadzieścia dwa dziewiętnaście, gdy Jezus powiedział: to jest ciało moje, nie ma nic wyraźnego ani implikującego, że opisuje przemianę lub konwersję chleba w dosłowne fizyczne ciało Chrystusa.
During the Last Supper in Luke twenty-two nineteen, when Jesus said, "This is my body," there is nothing explicit nor implicit that describes a transformation or conversion of the bread into the literal physical body of Christ. If the word is, this is my body, means transubstantiation, which must be eisegetically read into the passage, then in Luke eight eleven, when Jesus said the seed is the word of God, does this mean the seed transubstantiated or converted into the literal physical body of Jesus, or is it merely figurative or symbolic?
Jeżeli słowo jest, to jest ciało moje, oznacza transsubstancjację, co musi być egzegetycznie wczytane do tekstu. Wtedy w Łukasza osiem jedenaście, gdy Jezus powiedział, ziarno jest Słowem Bożym, czy to nie znaczy, że ziarno przeszło transsubstancjację lub przemienienie w dosłowne fizyczne ciało Jezusa? Lub czy jest to jedynie metaforyczne czy symboliczne? W rzeczy samej, jeden werset wcześniej, w Łukasza dwadzieścia dwa osiemnaście, Jezus deklaruje, nie będę pił z owocu winorośli, aż przyjdzie Królestwo Boże.
In fact, just one verse earlier in Luke twenty-two eighteen, Jesus declared, I will not drink of the fruit of the vine from now on until the kingdom of God comes, indicating the wine in the cup at the Last Supper was still wine and always will be, not merely the appearance of wine.
Wskazując, że wino w kielichu na wieczerzy pańskiej było wciąż winem i zawsze nim będzie, a nie jedynie wyglądem wina.
And then Jesus commanded his disciples to do this in remembrance of me, declaring the actual purpose of communion.
Następnie Jezus nakazał swoim uczniom, czyńcie to na pamiątkę moją, ogłaszając faktyczny cel wieczerzy.
In John six fifty-five, when Jesus said, "My flesh is true food and my blood is true drink," the Greek word alethes, translated true, does not mean physical or literal, but rather not hidden, unconcealed, trusted, or genuine, such as in John three thirty-three, when John the Baptist says, God is true, alethes, and in the apocryphal book of Wisdom twelve twenty-seven, which reads, they acknowledged him the true God.
W Jana sześć pięćdziesiąt pięć, gdy Jezus powiedział, ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem, greckie słowo alethe, przetłumaczone jako prawdziwe, nie znaczy fizyczny lub dosłowny, ale raczej nieukryty, niezakryty, zaufany, prawdziwy. Tak jak w Jana trzy trzydzieści trzy, gdy Jan Chrzciciel powiedział, Bóg jest prawdziwy, alathes, i w apokryficznej Księdze Mądrości dwanaście dwadzieścia siedem, która stwierdza, uznali go za prawdziwego Boga.
It does not mean God is physical, since Jesus said in John four twenty-four, God is spirit.
To nie znaczy, że Bóg jest fizyczny. Skoro Jezus powiedział w Jana cztery dwadzieścia cztery, Bóg jest duchem.
In John six fifty, when Jesus said, "This is the bread which comes down out of heaven, so that one may eat of it and not die, the Greek word esteo, translated which is an alternative of phago, which is used in the New Testament to refer to figurative consuming or devouring, does not refer to physical eating in the context of this passage, no more than when it was used earlier in John four thirty-two to thirty-four, when Jesus told his disciples, I have food to eat, esteo, that you do not know about.
W Jana sześć pięćdziesiąt, gdy Jezus powiedział, to jest chleb, który przychodzi z nieba, aby nie umarł ten, kto go spożywa. Greckie słowo esteo, tłumaczone jako jeść, co jest alternatywą phago, które jest używane w Nowym Testamencie, które odnosi się do metaforycznej konsumpcji lub spożycia. Nie odnosi się do spożycia fizycznego w kontekście tego fragmentu. W żaden sposób bardziej, gdy zostało to użyte wcześniej w Jana cztery trzydzieści dwa do trzydzieści cztery. Gdy Jezus powiedział swoim uczniom, mam pokarm do spożycia, esteo, o którym wy nie wiecie.
My food is to do the will of him who sent me and to accomplish his work.
Moim pokarmem jest spełnić wolę tego, który mnie posłał i dokonać jego dzieła.
So in John six, when Jesus said, my flesh is true food and my blood is true drink, he who eats my flesh and drinks my blood abides in me, he is not talking about the disciples physically eating and drinking his actual physical flesh and blood.
Więc w Jana sześć, gdy Jezus mówi, moje ciało jest prawdziwym pokarmem, moja krew prawdziwym napojem. Kto spożywa ciało moje i pije krew moją, mieszka we mnie. On nie mówi o uczniach fizycznie jedzących i pijących jego faktyczne fizyczne ciało i krew.
He is speaking figuratively, just as he did in John four thirty-two to thirty-four, which he later explained in John six twenty-nine and verse thirty-five, when he said, this is the work of God, that you believe in him whom he has sent.
Mówi w przenośni, tak samo jak zrobił to w Jana cztery trzydzieści dwa trzydzieści cztery, co później wyjaśnił w Jana sześć dwadzieścia dziewięć trzydzieści pięć, gdy powiedział, to jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał.
And he who comes to me will not hunger, and he who believes in me will never thirst.
I gdy powiedział, to jest dzieło Boże, kto do mnie przychodzi, nigdy łaknąć nie będzie, a kto wierzy we mnie, nigdy pragnąć nie będzie.
Jesus also spoke figuratively to the Samaritan woman in John four fourteen, whoever drinks the water that I will give him shall not thirst, springing up to eternal life.
Jezus mówił także w przenośni do samarytańskiej kobiety w Jana cztery czternaście, ktokolwiek będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, wytryskując do żywota wiecznego.
And later in John seven thirty-seven to thirty-nine, if anyone is thirsty, let him come to me and drink.
I później w Jana siedem trzydzieści siedem do trzydzieści dziewięć. Jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije.
He who believes in me, as the scripture said, from his innermost being will flow rivers of living water.
Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej.
But this he spoke of the Spirit, whom those who believed in him were to receive.
A to mówił o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy w niego uwierzyli.
Obviously, Jesus was not talking about literal drinking, literal thirst, or literal water, but rather figuratively, which he does consistently throughout John's gospel, including in John six, when he talks about drinking and thirst, equating them with believing in him, John six thirty-five, not literally drinking his physical blood.
Oczywiście Jezus nie mówił o dosłownym piciu, dosłownym pragnieniu i dosłownej wodzie, ale w przenośni, co robi spójnie w ciągu Ewangelii Jana, w tym w Jana rozdziale szóstym, gdy mówiąc o piciu i pragnieniu, zrównuje je z wierzeniem w Niego. Jana sześć trzydzieści pięć, a nie dosłownie pijąc Jego fizyczną krew.
The Apostle Paul affirmed this figurative spiritual eating and drinking in First Corinthians ten, two through four, all were baptized into Moses in the cloud and in the sea, and all ate, S T O, the same spiritual food, and all drank the same spiritual drink, for they were drinking from a spiritual rock which followed them, and the rock was Christ.
Apostoł Paweł potwierdził to symboliczne duchowe jedzenie i picie w pierwszym Koryntian dziesięć dwa cztery. I wszyscy w Mojżesza ochrzczeni zostali w obłoku i w morzu. S T O, i wszyscy ten sam pokarm duchowy jedli. I wszyscy ten sam napój duchowy pili. Pili bowiem z duchowej skały, która im towarzyszyła, a skałą tą był Chrystus. Zauważcie, że Paweł nie mówi o starotestamentowych Izraelitach, dosłownie jedzących i pijących Chrystusa lub dosłowne pożywienie czy napój.
Notice Paul is not talking about the Old Testament Israelites literally eating and drinking Christ or literal food or drink. He explicitly says this is spiritual eating and drinking of Christ, and the food and drink is also spiritual, which is how Jesus uses the terms in John six.
On wyraźnie stwierdza, że jest to duchowe spożycie i picie Chrystusa. I pokarm i napój są także duchowe. Co jest tym, w jaki sposób Jezus używa tych terminów w Jana rozdziale szóstym. Co więcej, w Jana sześć pięćdziesiąt trzy, gdy Jezus powiedział, jeśli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, S T O, i pili krwi Jego, nie będziecie mieli żywota w sobie.
Furthermore, in John five, six fifty-three, when Jesus said, unless you eat, S T O, the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in yourselves. The Greek word may, translated unless, is a particle of absolute negation, meaning it is a negation contingent upon certain conditions.
Greckie słowo mej, tłumaczone jako jeśli, jest wyrażeniem absolutnej negacji. Co znaczy, że jest to negacja zależna od pewnych warunków.
So when Jesus said, unless may you eat his flesh and drink his blood, Jesus is saying having life in yourself is conditional upon doing this, meaning Jesus is saying there are no exceptions, such as in verse sixty-five when Jesus said, no one can come to me unless may it has been granted to him from the Father.
Więc gdy Jezus mówi, jeśli me nie jecie Jego ciała i pijecie Jego krew, Jezus mówi tutaj, że posiadanie w sobie żywota jest na tej podstawie uwarunkowane. Co znaczy, Jezus mówi, że nie ma żadnych wyjątków. Tak samo jak w wersecie sześćdziesiątym piątym, gdy Jezus powiedział, nikt nie może do mnie przyjść, jeżeli me nie zostało to zapewnione przez Ojca.
Therefore, if Jesus is speaking about literally eating his physical flesh and drinking his physical blood, then anyone who doesn't eat and drink the literal flesh and blood of Christ will not end up in heaven.
Zatem, jeżeli Jezus mówi tutaj o dosłownym spożyciu Jego fizycznego ciała i piciu Jego fizycznej krwi, wówczas każdy, kto nie spożywa Jego ciała i nie pije Jego dosłownej krwi, nie znajdzie się w niebie.
Yet we know of people after this who ended up in heaven who did not literally eat his flesh and drink his blood, such as the repentant thief on the cross.
A mimo to znamy ludzi, którzy potem skończyli w niebie, którzy nie spożywali Jego dosłownego ciała i nie pili Jego dosłownej krwi, takich jak upamiętany przestępca na krzyżu.
And we know of others who did eat and drink it, but ended up in hell, such as Judas Iscariot.
I wiemy o innych, którzy faktycznie jedli to i pili, a skończyli w piekle, takich jak Judasz Iskariota. W samym następnym wersecie, gdy Jezus mówi, ten, kto je ciało moje i pije moją krew, ma żywot wieczny.
In the very next verse, when Jesus said, he who eats my flesh and drinks my blood has eternal life, the Greek word trago, translated eat, does not mean physical gnawing or chewing in the context of this verse for the aforementioned reason from verse fifty-three.
Greckie słowo trago, tłumaczone jako jeść, nie oznacza fizycznego gryzienia i żucia. W kontekście tego wersetu, przez podany wcześniej powód z wersetu pięćdziesiątego trzeciego.
Rather, Jesus is introducing a term which normally had a literal meaning to express a spiritual reality by using it as a figure of speech, such as when we chew on an idea.
Zamiast tego Jezus wprowadza termin, który normalnie miał dosłowne znaczenie, by wyrazić duchową rzeczywistość, używając to za środek mowy. Tak samo, kiedy smakujemy pomysłu.
This is similar to when Jesus changed Simon's name to Petros or Peter, which had always and only referred to a physical rock, never as a proper noun.
Jest to podobne do tego, gdy Jezus zmienił imię Szymona na Petros lub Piotr, co od zawsze odnosiło się tylko do fizycznego kamienia, ale nigdy jako samoistne słowo.
Yet Jesus introduced it to refer to the kind of man Simon would become, not that Simon was transubstantiating into a little rock.
Mimo to Jezus wprowadził to, by pokazać, kim stanie się Szymon, a nie, że Szymon przechodził transsubstancjację w mały kamień.
Plus, the specific Greek word trago is only used six times in the New Testament, four times in John six alone.
Plus to specyficzne słowo trago jest użyte tylko sześć razy w Nowym Testamencie, cztery razy tylko w samym Jana rozdziale szóstym.
So it cannot be argued that literal chewing is the only way it can be used.
Więc nie można twierdzić, że dosłowne gryzienie jest jedynym sposobem, w jaki może być to użyte.
In fact, when trago is used in John thirteen eighteen, when Jesus said, I know the ones I have chosen, but so that the scripture may be fulfilled, he who eats trago, my bread, has lifted up his heel against me.
W rzeczy samej, gdy trago jest użyte w Jana trzynaście osiemnaście, gdy Jezus mówi, znam tych, których wybrałem, lecz aby wypełniło się pismo, ten, kto spożywa trago, chleb mój, podniósł na mnie piętę swoją.
Jesus is quoting the prophecy from Psalm forty-one nine, fulfilled by Judas Iscariot, who would betray him.
Jezus cytuje proroctwo z Psalmu czterdziestego pierwszego, wersetu dziewiątego, wypełnione przez Judasza Iskariotę, który go zdradzi.
Yet Judas ate trago, the flesh of Jesus, but he did not have eternal life, since scripture supports this.
Mimo to Judasz jadł trago, ciało Jezusa, ale nie miał żywota wiecznego, co wspiera Pismo, stwierdzając, że jest synem zatracenia.
Son of perdition went to hell.
Poszedł do piekła.
Furthermore, as a faithful Jew who fulfilled the Mosaic law, Jesus would not have commanded his disciples to physically eat Blood, since it would have been a violation of Leviticus seventeen ten through fourteen.
Co więcej, jako wierny Żyd, który wypełnił zakon mojżeszowy, Jezus nie nakazałby swoim uczniom, by fizycznie spożywali krew. Skoro to byłoby pogwałcenie Kapłańskich siedemnaście dziesięć czternaście.
And any man from the house of Israel or from the aliens who sojourn among them, who eats any blood, I will set my face against that person who eats blood and will cut him off from among his people.
A ktokolwiek z domu izraelskiego albo z obcych przybyszów, którzy mieszkają pośród nich, będzie spożywał jakąkolwiek krew, zwrócę swoje oblicze przeciwko spożywającemu krew i wytracę go spośród ludu.
Therefore, I said to the sons of Israel, you are not to eat the blood of any flesh.
Dlatego powiedziałem do synów izraelskich, nikt z was nie będzie spożywał krwi.
So not just animal blood, but any blood.
Więc nie tylko zwierzęcą krew, ale jakąkolwiek krew.
Even Acts fifteen twenty, the members of the Jerusalem Council had instructed believers to abstain from what is strangled and from blood.
Nawet w Dziejach Apostolskich piętnaście dwadzieścia członkowie Soboru Jerozolimskiego poinstruowali wierzących, by powstrzymywali się od tego, co zduszone i od krwi. To dlatego wielu z uczniów Jezusa odeszło, ponieważ niepoprawnie wierzyli, że Jezus mówił dosłownie, zamiast mowy przenośnej.
This is why many of Jesus' disciples walked away, because they incorrectly believed Jesus was speaking literally instead of a figure of speech, such as in John ten, six through nine, this figure of speech Jesus spoke to them.
Tak jak w Jana dziesięć sześć dziewięć. Tę przypowieść powiedział im Jezus.
But they did not understand what those things were which he had been saying to them.
Lecz oni nie zrozumieli tego, co im mówił.
I am the door.
Ja jestem drzwiami.
If anyone enters through me, he will be saved.
Ktokolwiek wchodzi przeze mnie, będzie zbawiony. Przez mówienie jestem drzwiami, czy Jezus mówił, że przeszedł transsubstancjację do fizycznych drzwi?
By saying, I am the door, was Jesus saying he transubstantiated into a literal physical door with hinges? No, Jesus was using a figure of speech.
Nie, Jezus używał mowy przenośnej.
Likewise, when Jesus said, I am the bread that came down from heaven, he was not talking about transubstantiation either.
Podobnie, gdy Jezus powiedział, jestem chlebem, który przyszedł z nieba. Nie mówił o transsubstancjacji także.
Jesus used seven different I am statements in John's gospel as figure of speech or parables, which were expressive of his saving relationship towards the world, as opposed to using them in literal physical terms.
Jezus użył siedem różnych deklaracji ja jestem w Ewangelii Jana jako mowa przenośna lub przypowieść, które wyrażają jego zbawczą relację wobec świata, w przeciwieństwie do użycia ich w dosłownym fizycznym sensie.
In fact, the Greek word parabole, translated parable, means the nature and history of God's kingdom are figuratively portrayed.
W rzeczy samej greckie słowo parabolei, które tłumaczy się jako przypowieść, to historia i natura Bożego Królestwa, sportretowana w sposób symboliczny.
So Jesus' figurative language in John six and elsewhere were parables, such as in the parable of the leaven in Matthew thirteen thirty-four, which reports Jesus spoke to the crowd in parables, and he did not speak to them without a parable.
Więc symboliczny język Jezusa w Jana rozdziale szóstym i w innych miejscach były przypowieściami, tak jak w przypowieści o kwasie w Mateusza trzynaście trzydzieści cztery, które podaje: Jezus mówił do tłumu w przypowieściach i nie mówił do nich bez przypowieści.
And in the parable of the four soils in Matthew thirteen eleven, when Jesus told the twelve, to you it has been granted to know the mysteries of the kingdom of heaven, but to them it has not been granted.
I w przypowieści czterech gruntów w Mateusza trzynaście jedenaście, gdy Jezus powiedział dwunastu, wam zostało zapewnione, by znać tajemnicę Królestwa Bożego. Ale dla nich to nie zostało zapewnione.
In Matthew sixteen eleven, when the twelve incorrectly thought Jesus was referring to literal bread, he clarified to them that he was speaking figuratively.
W Mateusza szesnaście jedenaście, gdy dwunastu niepoprawnie myślało, że Jezus odnosi się do dosłownego chleba, on sklaryfikował im, że mówił w sposób przenośny.
I did not speak to you concerning bread, but beware of the leaven of the Pharisees and Sadducees.
Nie mówię wam o chlebie, ale strzeżcie się kwasu faryzeuszy i saduceuszy.
Jesus never explained to the twelve that he was speaking in literal terms or even explained the conversion of transubstantiation to them.
Jezus nigdy nie wyjaśnił dwunastu, że mówił dosłownie, ani co dopiero nigdy nie wyjaśnił im przemiany transsubstancjacji.
Rather, they understood he was speaking spiritually when he told them, it is the spirit who gives life.
Zamiast tego rozumieli, że on mówił duchowo, gdy powiedział im, to duch daje życie, ciało nie daje nic.
The flesh profits nothing. The words that I have spoken to you are spirit and are life.
Słowa, które wam powiedziałem, są duchem i żywotem.
John six sixty-three, which Peter responded, you have words of eternal life, meaning spiritual words.
Jana sześć sześćdziesiąt trzy. Do czego Piotr odpowiedział, ty masz słowa żywota wiecznego, co znaczy słowa duchowe.
This explains why Jesus did not clarify to his many disciples who walked away thinking he was speaking literally instead of figuratively.
To wyjaśnia to, dlaczego Jezus nie rozjaśnił tego tym innym wielu uczniom, którzy od Niego odchodzili myśląc, że mówi dosłownie, zamiast przenośni.
Jesus purposely kept the true meaning hidden from them as both an act of condemnation and an act of mercy, since they were only following him from earlier in John six after he literally and physically fed the five thousand, which is why Jesus contrasted the bread which came down out of heaven, not as the fathers ate and died, he who eats this bread will live forever, John six thirty-eight.
Jezus celowo zachował prawdziwe znaczenie w ukryciu przed nimi, jako zarówno akt potępienia i akt miłosierdzia. Skoro podążali za nim tylko dlatego, że wcześniej w Jana rozdziale szóstym on dosłownie i fizycznie wykarmił pięciu tysięcy, co jest powodem tego, dlaczego Jezus skontrastował chleb, który przychodzi z nieba, nie taki, jaki jedli ojcowie i pomarli. Ten, kto je ten chleb, będzie żył na wieki. Jana sześć pięćdziesiąt osiem.
Meaning not the kind of bread that is physically eaten and temporary, but spiritually eaten, referring to believing in his future atonement that sustains us eternally.
Co znaczy nie ten rodzaj chleba, który jest fizycznie jedzony i jedzony tymczasowo, ale duchowo spożyty. Odnosząc się do wierzenia w jego przyszłe odkupienie, które utrzymuje nas wiecznie. W końcu, w pierwszym Koryntian jedenaście dwadzieścia cztery, kiedy apostoł Paweł powtórzył słowa naszego Pana z ostatniej wieczerzy, to jest ciało moje, które będzie za was wydane.
Lastly, in First Corinthians eleven twenty-four, when the Apostle Paul reiterated our Lord's words from the Last Supper, this is my body which is for you, do this in remembrance of me.
To czyńcie na pamiątkę moją. Paweł nie tylko nie podaje tego w dosłownych terminach, gdy podaje to jest ciało moje, co wyjaśniłem z powyższych powodów, ale jak Jezus, Paweł wyjaśnia cel wieczerzy.
Not only is Paul not speaking in literal terms when he says, this is my body, which I explained the reasons earlier, but like Jesus, Paul explains the purpose of communion, remembrance of the work of Christ's atonement.
Pamiątka, wspomnienie dzieła odkupienia Chrystusa. Ale jeżeli mamy wziąć te słowa hiperdosłownie i fizycznie, to wtedy, gdy Paweł napisał w wersecie dwudziestym szóstym, ilekroć będziecie bowiem jedli chleb i pili ten kielich, śmierć Pana zwiastujecie, aż przyjdzie.
But if we are to take these words hyper-literally and physically, then when Paul wrote in verse twenty-six, for as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until he comes, should we also take this literally to refer to drinking the actual cup itself rather than the wine inside the cup?
Czy powinniśmy także to przyjąć dosłownie, jako odnoszące się do picia faktycznego samego kielicha, zamiast wina, które jest wewnątrz kielicha?
If the cup is symbolic, then why isn't the wine symbolic?
Jeżeli kielich jest symboliczny, to wtedy dlaczego wino nie jest symboliczne? Ponadto, tak samo jak w Łukasza dwadzieścia dwa osiemnaście, gdy Jezus jasno oświadcza, że wino było wciąż winem i że zawsze nim będzie.
Plus, just as in Luke twenty-two eighteen, when Jesus explicitly stated the wine was still wine and always would be, likewise, Paul is saying the bread is still bread.
Podobnie Paweł mówi, że chleb jest wciąż chlebem.
For as often as you eat this bread, not the appearance of bread.
Ilekroć ten chleb jecie, nie wygląd chleba.
None of these verses even implies any sort of transformation or conversion of the substance of the communion bread and wine into the substance of the literal physical body and blood of Jesus.
Żadne z tych wersetów nawet nie implikuje żadnego rodzaju przemiany ani konwersji substancji chleba i wina wieczerzy w substancji dosłownego, dosłownego ciała i krwi Jezusa.
Plus, when Jesus is speaking in John six, he could not be referring to communion since he did not institute the Lord's Supper until much later in John thirteen at the Last Supper.
Ponadto, gdy Jezus mówi w Jana rozdziale szóstym, on nie mógł się odnosić do wieczerzy, skoro nie ustanowił wieczerzy pańskiej, aż do wiele później w Jana rozdziale trzynastym, w czasie ostatniej wieczerzy. Jezus po prostu mówił, że jest wyższy od zakonu mojżeszowego, skoro manna była Bożym fizycznym sposobem wyzwolenia ludzi od głodu,
Jesus was simply saying he is superior to the Mosaic law, since manna was God's physical provision of deliverance from starvation, while Jesus was God's spiritual provision of deliverance from damnation.
podczas gdy Jezus jest Bogiem, który duchowo zapewnia wyzwolenie od potępienia.
In paragraph thirteen sixty-seven of the Catechism of the Catholic Church, it reads, quote, the sacrifice of Christ and the sacrifice of the Eucharist are one single sacrifice.
W paragrafie trzynaście sześćdziesiąt siedem Katechizmu Rzymskokatolickiego Kościoła jest stwierdzone, ofiara Chrystusa i ofiara Eucharystii są jedną ofiarą, tylko sposób jest inny.
Only the manner is different. Christ is contained and offered in an unbloody manner, end quote.
Chrystus jest zawarty i oferowany w niekrwawy sposób.
However, Hebrews nine twenty-two states, all things are cleansed with blood, and without shedding of blood there is no forgiveness.
Jednakże Hebrajczyków dziewięć dwadzieścia dwa stwierdza, wszystkie rzeczy oczyszcza się krwią i bez przelania krwi nie ma przebaczenia.
So the manner of the sacrifice, even if it is allegedly a single sacrifice, would still need to be in a bloody manner, just as blood sacrifices always had to be in the Old Testament.
Więc ten sposób ofiary, nawet jeżeli jest rzekomo jedną ofiarą, wciąż musiałby wymagać krwi i być w krwawy sposób, tak samo jak zawsze musiało być to z krwi w ofiarach w Starym Testamencie. Inaczej nie ma przebaczenia.
Otherwise, there is no forgiveness.
Dodatkowo, rzeczownik grecki rodzaju żeńskiego, Eucharystia, nigdy ani razu nie odnosi się w komunii do samego chleba, ani w Jana rozdziale szóstym, ani w całej reszcie Nowego Testamentu.
Additionally, the feminine Greek noun Eucharistia, translated Eucharist, never once refers to the communion bread itself, either in John six nor the rest of the New Testament.
Podobnie jest z jego przymiotnikami i czasownikami Eucharistos i Eucharisteo.
Neither does its adjective or verb equivalents, Eucharistos and Eucharistio Respectively. In total, all of these words are used fifty-five times in sixteen out of the twenty-seven books of the New Testament by five different New Testament authors, including all four gospel writers, yet not one of them used Eucharist to refer to the communion bread, nor describes it transubstantiating or converting into the literal body and blood of Jesus, including at the Last Supper, but simply means thanksgiving for Christ's atonement.
W całości wszystkie te słowa są użyte pięćdziesiąt pięć razy w szesnastu z dwudziestu siedmiu ksiąg Nowego Testamentu przez pięć różnych autorów Nowego Testamentu, wliczając to cztery Ewangelie. A mimo to ani jeden z nich nie użył terminu Eucharystia, by odnosić się do chleba wieczerzy, ani nie opisali go jako przechodzącego transsubstancjację lub przemianę w dosłowne ciało i krew Jezusa, wliczając to ostatnią wieczerzę. Ale jedynie po prostu to słowo znaczy dziękczynienie za odkupienie Chrystusa.
Hebrews ten ten states, we have been sanctified, past tense, meaning made holy, cleansed, purified internally by renewing of the soul through the offering of the body of Jesus Christ once for all.
Hebrajczyków dziesięć dziesięć stwierdza: zostaliśmy uświęceni, czas przeszły, co znaczy uczynieni świętymi, oczyszczeni wewnętrznie przez odnowienie duszy, przez ofiarowanie ciała Jezusa Chrystusa raz na zawsze. Mimo to w rzymskokatolickiej mszy osoba musi być uświęcana znowu i znowu i znowu ponownie przez transsubstancjację chleba i wina.
Yet at the Roman Catholic Mass, one must be sanctified over and over again through transubstantiation of the bread and wine. Even the disciples who eventually fell away understood Jesus' bread would be eternal and not have to be consumed perpetually when they said, Lord, always give us this bread, John six thirty-four.
Nawet uczniowie, którzy później upadli, rozumieli chleb Jezusa jako będący wiecznym, a nie takim, który musi być spożywany trwale, gdy powiedzieli: Panie, zawsze daj nam tego chleba. Jana sześć trzydzieści cztery.
In Exodus sixteen, fifteen to eighteen, when God provided the Israelites with manna from heaven, they had no excess because they had no lack.
W Wyjścia szesnaście, piętnaście, osiemnaście, gdy Bóg zapewnia Izraelitom mannę z nieba, nie mieli nadmiaru, ponieważ niczego nie brakowało.
And in Exodus twenty-five thirty, the bread of presence on the table of showbread in the tabernacle was present, quote unquote, at all times.
I w Wyjścia dwadzieścia pięć trzydzieści chleb pokładny obecności na stole w przybytku był zawsze obecny.
It never ran out.
Nigdy się nie kończył. Podobnie w Jana rozdziale szóstym uczniowie rozumieli chleb, który zapewniał Jezus, jako taki, który nigdy się nie skończy.
Likewise, in John six, the disciples understood the bread Jesus would provide would never run out, unlike the Mass where Roman Catholics have to continually eat Jesus over and over.
Nie tak jak rzymskokatolicka msza, gdzie rzymscy katolicy muszą ciągle jeść Jezusa znowu i znowu ponownie.
Again, this is why Jesus told his disciples, your fathers ate the manna in the wilderness and they died, because physical food does not sustain us eternally, contrasted with spiritual food, which does.
To jest powodem tego, dlaczego Jezus powiedział swoim uczniom: wasi ojcowie jedli mannę na pustyni i pomarli, ponieważ fizyczne pożywienie nie podtrzymuje nas wiecznie, co jest skontrastowane z duchowym pożywieniem, które to robi. W mszy ponowna ofiara Chrystusa jest wymagana do spożywania przez rzymskich katolików.
In the Mass, the re-sacrifice of Christ is required for Roman Catholics to consume. Yet the Apostle Paul urged the Church of Rome, present your bodies a living and holy sacrifice acceptable to God, which is your spiritual service of worship.
Jednakże apostoł Paweł nalegał na Kościół w Rzymie, aby składał swoje ciała jako żywą ofiarę, świętą Bogu, przyjemną, co jest ich duchową służbą uwielbienia.
Romans twelve one.
Rzymian dwanaście jeden.
In conclusion, Session twenty-one, Chapter one of the Council of Trent declared, quote, laymen and clerics, when not consecrating, are not obliged by any divine precept to receive the sacrament of the Eucharist under both species, and that can it by any means be doubted, without injury to faith, that communion under either species is sufficient for them until salvation, end quote.
Wnioskując, sesja dwudziesta pierwsza, rozdział pierwszy Soboru Trydenckiego ogłasza: świeccy i duchowni, gdy nie konsekrują, nie są zobowiązani żadnym boskim nakazem do przyjmowania sakramentu Eucharystii pod obiema postaciami. Ani w żaden sposób nie można wątpić, bez szkody dla wiary, że komunia pod obiema postaciami jest dla nich wystarczalna do zbawienia.
Yet if we take a literal reading of Jesus in the Gospels, unless you eat his flesh and drink his blood, you have no life in you.
Mimo to, jeżeli przyjmiemy dosłowne odczytanie słów Jezusa w Ewangeliach, jeśli nie jecie Jego ciała i nie pijecie krwi Jego, nie macie w sobie życia, plus Jezusa nakazującego konkretnie, by pić kielich, by pić z kielicha w wieczerzy pańskiej.
Plus, Jesus commands specifically to drink of the cup at the Last Supper. But even if both species are present in both the bread and wine, then this would conflict with Jesus' command to eat the communion bread and drink from the cup.
Ale nawet jeżeli obie postacie są obecne osobno w chlebie i w winie, wtedy to staje w konflikcie ze słowami Jezusa, nakazującego jeść chleb w wieczerzy i pić z kielicha.
Plus, why would post-Vatican Two Roman Catholics even be given a cup if the blood is also contained in the bread and vice versa?
Plus, dlaczego rzymscy katolicy po drugim Soborze Watykańskim mieliby dostawać kielich, jeżeli krew także zawarta jest w chlebie?
And if only consuming One of the species is sufficient for salvation, then why did Vatican Two change allowing the congregation to consume both species if only one was sufficient?
I jeżeli konsumpcja tylko jednego rodzaju jest wystarczalna dla zbawienia, to wówczas dlaczego Sobór Watykański drugi dokonał zmiany, pozwalając kongregacji na spożycie dwóch postaci, jeżeli tylko jedno jest wystarczalne?
Finally, in session sixteen, Canon two of the Council of Trent, it gives a grave warning, quote, if anyone says that in the sacred and holy sacrament of the Eucharist, the substance of the bread and wine remains conjointly with the body and blood of our Lord Jesus Christ, and denies that wonderful and singular conversion of the whole substance of the bread into the body, and the whole substance of the wine into the blood, the species only of the bread and wine remaining, which conversion indeed the Catholic Church most aptly calls transubstantiation, let him be anathema, end quote.
W końcu, w sesji szesnastej kanonu drugiego Soboru Trydenckiego jest dane śmiertelne ostrzeżenie. Jeżeli ktokolwiek mówi, że w świętym i najświętszym sakramencie Eucharystii substancja chleba i wina, substancja chleba i wina, która pozostaje złączona z ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa, i zaprzecza tej cudownej i niezwykłej przemianie całej substancji chleba w ciało, a całej substancji wina w krew, po której pozostają tylko postacie chleba i wina, którą to przemianę Kościół katolicki słusznie nazywa transsubstancjacją, niech będzie anatema.
This means This means, thank you.
To oznacza, że każdy, kto zaprzecza rzymskokatolickiej doktrynie transsubstancjacji, jest anatema lub potępiony do piekła, co jest tym, jak zarówno apostoł Paweł używał tego terminu w Galacjan rozdziale pierwszym, tak samo jak patriarcha Konstantynopola w ósmym wieku, kiedy wciąż był w pełnej wspólnocie z rzymskim kościołem.
This means anyone who denies the Roman Catholic doctrine of transubstantiation is anathema or condemned to hell, which is how both the Apostle Paul used the term in Galatians chapter one, as well as the Patriarch of Constantinople in the eighth century, while he was still in full communion with the Roman Catholic Church. Yet the Bible neither explicitly nor implicitly teaches transubstantiation in the way the Council of Trent taught.
Jednakże Biblia nigdy ani jasno, ani pośrednio nie uczy transsubstancjacji w sposób, który uczył Sobór Trydencki.
So by declaring this damning anathema, the Roman Catholic Church is adding to the biblical gospel of the sufficiency of the atonement of Christ, which according to the words of the Apostle Paul is a different gospel.
Więc przez ogłoszenie potępiającej anatemy Kościół rzymski dodaje do biblijnej Ewangelii wystarczalności odkupienia Chrystusa, co według słów apostoła Pawła jest inną Ewangelią. W rezultacie tego Kościół rzymski objął anatemą wszystkich rzymskich katolików, którzy są związani przez Rzym, a którzy odrzucają doktrynę transsubstancjacji.
As a result, the Council of Trent anathematized all Catholics who are bound by Rome, who deny the doctrine of transubstantiation, an ongoing sanctifying act binding all Roman Catholics who weren't bound to believe this doctrine until the Fourth Lateran Council in the thirteenth century, despite being both unnecessary for salvation and unbiblical.
Ciągły akt uświęcenia wiążący wszystkich rzymskich katolików, którzy nie byli związani, by wierzyć w tę doktrynę, aż do czwartego Soboru Laterańskiego w trzynastym wieku, pomimo tego, że jest niepotrzebna do zbawienia i niebiblijna.
Thank you.